W piątek trzydziestego października w wieku sześćdziesięciu dwóch lat zmarła aktorka i piosenkarka Agnieszka Fatyga.
O jej śmierci poinformowała córka, aktorka Michalina Olszańska, dwadzieścia osiem litrów.
Dzisiaj rano odeszła moja mama, Agnieszka Fatyga. Wybaczcie, dziś nie jestem w stanie nic więcej napisać, dlatego pozwolę sobie zostawić tu pieśń, którą moja mama skomponowała dla swojej mamy i schować się za jej własnymi słowami, napisała na Facebooku Michalina Olszańska, umieszczając link do piosenki Kołysanka dla matki.
Kropka, kropka. W nagraniu na YouTubie Fatygę pożegnał też mąż, aktor Wojciech Olszański.
Moja żona, z którą przeżyłem trzydzieści siedem lat, odeszła dzisiaj od nas o godzinie siedmiu.
zero zero rano, nagle. Wszystko, co najgorsze dopiero przede mną, ale zasłużyła na to, by ją wspomnieć, bo była niezłomnym człowiekiem.
Nigdy się nikomu nie sprzedała, nikomu nie obiecywała, poniosła za to wiele razów nagonek.
Była w życiu najlepszym, co mi się przytrafiło. Miała do mnie wielką cierpliwość.
Kochała ludzi, aczkolwiek ci, co ją znali, wiedzą, że była wielką samotnicą, ale bardzo empatyczną i dobrą.
Może dlatego była wielką samotnicą, bo była dawcą, oddawała ludziom swoją energię, powiedział.
Po chwili, ze łzami w oczach dodał, Agusiu, bardzo cię kocham. Fatyga była absolwentką Wydziału Aktorskiego P W S T w Warszawie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt.
W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do osiemdziesiąt cztery występowała w Teatrze Narodowym, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku prowadziła koncert na scenie operowej, w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do dwa tysiące w Teatrze Ateneum w Warszawie, gościnnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku występowała w Operetce Warszawskiej, telewizyjna widownia mogła zobaczyć ją w epizodycznej roli w serialu Alternatywy cztery.
Na kinowym ekranie pojawiła się w Spowiedzi dziecięcia wieku Marka Nowickiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, jako śpiewaczka Marko.